Dobra, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku <clears throat> Zagrajmy w Gothic. W tym odcinku będziemy kontynuować rozmowę z Xardasem.
Dlaczego?
Umierający ork, którego kazałem przesłuchać moim demonom, nie był w stanie odpowiedzieć mi na to pytanie.
Co ten szaman ma wspólnego z moim zadaniem?
On opowie ci resztę historii związanej ze śniącym.
Obawiam się, że ork nie będzie zbyt chętny do zwierzeń w mojej obecności.
Chcesz, żebym ci pomógł, czy nie?
Tak, ale...
Więc nigdy więcej nie kwestionuj tego, co mówię. Znajdź tego szamana. Nie pała miłością do swych braci z miasta orków, więc może zgodzi się ciebie wysłuchać, zanim zamieni cię w żywą pochodnię.
Bardzo pocieszające. Gdzie znajdę tego wygnanego szamana?
Idź do starej cytadeli na wschodzie. Na pewno trafisz. Znajduje się na szczycie wysokiej góry. Widać ją już z daleka.
I mogę tak po prostu do niej wejść?
Mówią na nią stara cytadela, choć tak naprawdę to tylko sterta kamieni. Od wielu dziesięcioleci nikt tam nie zagląda.
Porozmawiam z tym szamanem.
Mój sługa dał ci już magiczną runę uaktywniającą pentagram piętro niżej. W ten sposób będziesz mógł wrócić do mnie natychmiast po wykonaniu zadania.
Dobra. <clears throat> To skończyliśmy rozmowę z nim. A i teraz idziemy do wygnanego szamana, który znajduje się właśnie w starej cytadeli, która znajduje się w starej cytadeli. Nie, dobra. No na poważnie to po prostu nie... Już muszę sobie przypomnieć, jak tam najszybciej dojść. Ona jest tu. Czekajcie. Znaczy nie tu, ja sobie... No to my też się nie pobijemy. O, chyba się wkurzył. Fuck, fuck, fuck! Mało, że się wkurzył, to jeszcze nie zabił. <laughs> Ja, o nie. Tego ci nie daruję, facet. O, będziesz cierpiał. Będziesz cierpiał. Będziesz, będziesz. No, dobra. Mhm. Idziemy. Nie mam zbytnio pomysłu, jakby ich... Znaczy, mam pomysł, jak ich rozwalić. Po prostu pojedynczo ich się wybawia. Wywabia, przepraszam bardzo. Ale... O, nie jest takie proste.
O. O! Komitet kuźwa powitalny. Dobra, Gienuś, leżysz. No ty se nie pozwalaj. Dwóch leży, zostało dwóch. Ach, później to jakoś pójdzie. Gdzie ta fujara tu jest? Okej. Trzeba ich napieprzać w dupę. O. No, udzisz już. Okej, trzeba się zapisać. Jak widzimy, ten ork się nie obejdzie. Och, bo to tylko orkowie są. Mhm. Dobra, wiejmy. To jest dość wąsko, więc to ci głupi orkowie, jak staniemy w dobrym miejscu, to po prostu się zabiją. I tym dobrym miejscem, o, jest na przykład to. O. I leci bum. No i spadają w cholerę. Dobra, mamy chwilowo od nich spokój. Bardziej chwilowo niż spokój, ale mamy. Więc lecimy do tej cytadeli. Tup, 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 tup. Mhm. Tu, tu, tu. O. O fuck, ork. Dzięki jakiś taki. <clears throat> W końcu myśliwy, nie? No. <clears throat> Dobrze, zapiszmy, bo to w sumie... Lol. Moment. Poczekajcie. Zdjęcie spadło. Ech. Dobra. Kontynuujemy. No. Tu weźmy sobie jagódki. Czemu nie? Wejdziemy na skróty, bo kto nam zabroni. Chyba jakiś spadł. Dobra. Idziemy raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. O, już się klepią. Dlatego już, no, rozmawiamy.
Podziękować obcy, zły orkowie chcieli mnie zabić. Kiedyś brat, dzisiaj wróg.
Kim jesteś?
Jestem Ur-Shak, jestem syn ducha. Ludzie mówią szaman.
Skąd nauczyłeś się naszego języka?
Ur-Shak, niewolnik ludzi z kopalni. Uciec to wiele zim temu.
Byłeś niewolnikiem w kopalni? A w której?
Kopalnia pod wioską w kotle.
Dlaczego twoi bracia walczą z tobą?
Ur-Shak w niełasce. Nie wierzyć w Kruszak. Kruszak jest zły demon.
Kruszak? Co to takiego?
Ludzie mówią spać.
Masz na myśli śniącego?
Tak, ludzie mówią śniący.
Mhm.
Co wiesz o śniącym?
Było pięciu braci. Dużo zim temu. Oni syn ducha, jak Ur-Shak.
Masz na myśli pięciu szamanów?
Wezwali Kruszak. Chcieli pokonać zły klan. Pięciu braci zbudowało świątynia dla Kruszak pod ziemią.
Podziemna świątynia śniącego? Zapewne to miał na myśli Xardas, mówiąc, że wejście znajduje się w mieście orków.
No właśnie.
Co się stało w podziemnej świątyni?
Bracia dali serca dla Kruszak, ale Kruszak zły. Rzucił klątwę na wszystkich, co budowali mu dom. Bracia bez serc i żyją, i nie. Tak, Kruszak ma serca braci. Serce da mu moc.
Co stało się z budowniczymi, którzy wznieśli świątynię śniącego?
Wszyscy przeklęci. Wszyscy, żywi i martwi. Tak i tak. Wszyscy.
A orkowie na powierzchni nie próbowali temu zapobiec?
Oni zamknąć świątynię. Dziś bracia modlą się do Kruszak. Kruszak dostaje ofiary, żeby nie był zły. Ur-Shak myśli, że ofiary niedobre. Powiedział, że Kruszak zły. Bracia nie chcą słuchać. Mówią Ur-Shak iść. Bić Ur-Shak.
Muszę się dostać do tej podziemnej świątyni. Możesz mnie tam zaprowadzić?
Ur-Shak dziękuję obcy. Obcy uratował Ur-Shak. Ale wejście do świątyni jest w domu. Ur-Shak nie może tam iść.
Rozumiem. Obawiasz się, że twoi pobratymcy nie wpuszczą cię do miasta. Trudno. Spróbuję się jakoś przebić do wejścia.
Bracia w domu bardzo silni. Bracia bardzo wielu. Obcy nie iść. Dużo wojowników. Obcy zabity. Inni syn ducha w domu. Spalić obcy. Zabić obcy.
Dobrze, już dobrze, ale muszę się jakoś dostać do tej świątyni.
Ur-Shak wie jak. Obcy weźmie Ulumulu.
Ulu Mulu? A co to takiego?
Znak przyjaźni. Ulumulu. Bracia uszanują. Obcy weźmie Ulumulu, to obcy nie zginie.
Gdzie mogę znaleźć to Ulu Mulu?
Obcy znajdzie przyjaciel Ur-Shak. Przyjaciel Ur-Shak da Ulumulu. Obcy weźmie Ulumulu i nie zginie.
W porządku, rozumiem, o co ci chodzi, tylko gdzie ja znajdę tego twojego przyjaciela?
Przyjaciel Ur-Shak w kopalni. On został chory. Nie uciekł.
Byłeś więźniem w wolnej kopalni?
Ur-Shak niewolnik w kopalni, w kocioł. Ur-Shak słyszał, jak ludzie mówili.
Dziękuję za pomoc.
Ur-Shak dziękuje obcy. Obcy uratował Ur-Shak. Obcy teraz przyjaciel Ur-Shak. Przyjaciel weźmie talizman Ur-Shak. Talizman ochroni przed oddechem smoka. Ur-Shak nie może iść do domu. Ur-Shak zostanie tu. Przyjaciel przyjdzie, jak pomoc potrzebna.
Okej.
Kto wie, może kiedyś skorzystam z twojej oferty. Jak się masz, przyjacielu?
Ur-Shak zdrowy. Ur-Shak potrzebuje Ulumulu dla siebie. Może z Ulumulu Ur-Shak pójdzie do domu. Przyjaciel przyjdzie, jak
Trzymaj się.
Dobra. No więc czas iść do nowego obozu. O właśnie. Kuźwa, nie chcę. O, tak ledwo. Oho.
Cieszę się, że już jesteś. Czekałem na ciebie.
Ja na ciebie też.
Czekałeś? Jak to?
Gorn prosił mnie, żebym cię do niego przysłał, gdy tylko się zjawisz.
O co chodzi?
Ma plan zajętą kopalnię.
Czy wciąż pilnuję wejścia do kopalni?
Tak, proszę, zajrzyj do niego możliwie jak najszybciej.
Jestem ranny. Możesz coś na to poradzić?
Tymi słowy przywołuję uzdrawiającą siłę. Niech twe ciało i duch znów zaznają spokoju.
Dobra. Tak więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie.
Rozmawiałeś z Xardasem?
Tak. W każdym razie w następnym odcinku dokończymy tę rozmowę. Na razie.